Uważaj, w sierpniu rata tego samego kredytu może być niższa nawet o 300 zł miesięcznie. Wystarczy, że wybierzesz inny bank. Zostań ze mną do końca, a pokażę Ci, jak w jednym z najtańszych banków dostać kredyt nawet o kilkaset tysięcy złotych więcej. Cześć, witam Cię na kanale. Ja nazywam się Ronald Szczepankiewicz, a tutaj rozmawiamy sobie o nieruchomościach, o inwestowaniu w nieruchomości i o tym, jak te nieruchomości mądrze sfinansować. Dzisiejszy odcinek, ranking najtańszych kredytów hipotecznych, sierpień 2025. Będę pokazywać różnego rodzaju oferty, omawiać je, co jest lepsze, co jest gorsze. Powiem też, dlaczego rankingi kredytów hipotecznych są do bani, także spokojnie. Chciałbym, żebyście wiedzieli, że w opisie pod tym filmem są linki do wersji PDF tego rankingu. Ranking przygotowują osoby ode mnie z zespołu, więc jest tam też ich komentarz związany z ofertami kredytowymi, dużo więcej szczegółów dotyczących ofert, co przechodzi w danym banku, co nie przechodzi. Także dla osób, które chcą jeszcze więcej wiedzy, zapraszam Was właśnie do tej wersji rankingu. Link znajduje się w opisie pod filmem. A my, moi drodzy, mamy już kolejny miesiąc z rzędu po obniżce stóp procentowych, gdzie banki dopasowują swoją ofertę do tego, co się wydarzyło w zasadzie po obniżkach. Także w części banków te koszty są troszeczkę niższe, ale można powiedzieć, że tutaj tak naprawdę niewiele się zmienia. O tym oczywiście za chwilę Wam opowiem. Pamiętajcie również, że jest to ranking najtańszych kredytów hipotecznych. Najtańszy nie zawsze idzie w parze z tym, że tam dostaniecie ten kredyt na kwotę, na której Wam zależy. Tak? Także najtańszy może się okazać również tym bezużytecznym kredytem. Więc dzisiaj też w dalszej części tego odcinka poświęcę temat, ogólnie rzecz ujmując, zdolności kredytowej, jak wycisnąć z tych ofert kredytowych możliwie jak najwięcej. Na przykładzie porównania kredytu stałego ze zmiennym oprocentowaniem opowiem Wam troszeczkę o metodologii tego całego rankingu, bo jest to szalenie istotne, moi drodzy. Jest to ranking zupełnie inny niż wszystkie, ponieważ my przede wszystkim tworzymy ten ranking na podstawie tego, jakie koszty generuje kredyt hipoteczny, jego utrzymanie przez pierwsze 5 lat od uruchomienia. 5 lat, nie cały okres kredytowania, tak? Chociaż ten koszt oczywiście też tutaj się znajduje, zwróćcie uwagę. Koszt całkowity przez 30 lat dla kredytu na 500 tysięcy złotych z 20% wkładem własnym przy oprocentowaniu stałym jest na poziomie 660 tysięcy. Przy zmiennym jest to 667. Ale to nas tak naprawdę nie interesuje. To, co jest dla nas istotne, to okres 5 lat od uruchomienia, ponieważ, moi drodzy, bardzo często zdarza się, że w ciągu 5 lat albo przeniesiemy ten kredyt do innego banku, to jest tak zwane refinansowanie, będę o tym też dzisiaj wspominać, kiedy warto jest to robić, albo zmienią się stopy procentowe, czego właśnie doświadczamy i już zupełnie te wyniki są zupełnie inne niż w tym momencie. W ciągu pierwszych 5 lat możemy po prostu Spłacić ten kredyt, nadpłacić, czyli zrobić spłatę całkowitą, w ogóle zamknąć ten kredyt, albo zrobić częściowo i znowu to wszystko inaczej wygląda. W ciągu pierwszych 5 lat od uruchomienia banki najczęściej doliczają nam różnego rodzaju koszty, jakieś konto, karta kredytowa, jakieś ubezpieczenie na życie, ubezpieczenie nieruchomości, etc. i tak dalej. Więc 5 lat to jest okres, w którym kredyt generuje najwięcej kosztów, więc my właśnie w tym okresie porównujemy banki ze sobą. Wspólnym mianownikiem jest 5 lat i uważam, że ma to bardzo duże przełożenie na rzeczywistość. Co więcej, gdy mówimy o koszcie całkowitym po 60 miesiącach, mam na myśli koszt wszystkich, cały koszt, jaki generuje kredyt, a więc odsetki, konto, karta, jeżeli taka gdzieś tam występuje, jakieś ubezpieczenia, wszystkie koszty, jakie generuje kredyt, ale poza ratą kapitałową, tak? Ponieważ rata kapitałowa, ona do Was wraca, ona jest u Was w cudzysłowie na koncie, ponieważ spłacacie swój kredyt, więc te pieniądze w jakiś sposób do Was wracają. Ok, więc zwróćmy uwagę jeszcze na tabelkę. Popatrzcie, 20% wkładu własnego stałe dla nowych kredytów, stałe oprocentowanie cały czas jest tańsze od zmiennego. W tym przypadku jest to około 11 tysięcy złotych przez pierwsze 60 miesięcy. Wybór między stałym a zmiennym nigdy nie był tak trudny, jak jest teraz, ponieważ przed nami są kolejne obniżki stóp procentowych. Prawdopodobnie do końca tego roku możemy mówić o obniżkach rzędu jeszcze 1 punkt procentowy w dół, czyli jeżeli mamy na stałym oprocentowaniu w okolicach 6, to będzie prawdopodobnie w okolicach 5. Jeżeli zmienne jest w okolicach 7, to będzie prawdopodobnie w okolicach 6 za jakiś czas. Tutaj też taka anegdota. Dzwonił do mnie ostatnio jeden z moich dawnych klientów. Pozdrawiam Cię, Janusz, wiem, że będziesz to oglądać, także dzięki za wsparcie. Z Januszem rozmawialiśmy na temat tego, czy przenosić jego kredyt do nowego banku, czy też zostać na obecnych warunkach, no bo za chwilę on wejdzie w zmienne oprocentowanie ponownie, ponieważ kredyty ze stałym oprocentowaniem są na 5 lat. Po 5 latach automatycznie kredyt przechodzi na zmienne oprocentowanie i wtedy możemy go z powrotem przenieść na stałe, ale na warunkach, które wtedy panują. Więc Janusz ma dzisiaj oprocentowanie w okolicach 7%, to co rynek oferuje, to jest w okolicach 6%. No i dzwonił do mnie, co robić, tak? Czy zostać przy tych 7, poczekać, aż będzie zmienne i wtedy automatycznie same się obniży oprocentowanie, czy też może przenieść na 6%. No widzicie, to są te dylematy, nie? Które dzisiaj towarzyszą osobom, które biorą nowe kredyty hipoteczne. Więc no nie ma jednoznacznej odpowiedzi, co robić w takich sytuacjach. Ja osobiście, i to powiedziałem też Januszowi, stawiam na bezpieczeństwo. Mnie interesuje to, żeby ta rata nie zmieniała się przez okres 5 lat. Dla mnie najważniejsze jest, żeby ona była stała.
I jeżeli Janusz może przenieść kredyt z 7 na 6%, to jest to znacząca obniżka oprocentowania, raty, kosztów utrzymania kredytu i tak dalej, a jednocześnie ma już 6%, tak? Różne rzeczy mogą się wydarzyć na świecie, więc on z tymi 6% zostanie na okres 5 lat. Janusz doskonale wie, że to jest bardzo dobra oferta, ponieważ pamięta, jak oprocentowanie było w okolicach 10%. Ja również pamiętam. 10% dla nowych kredytów hipotecznych, moi drodzy. Takie było oprocentowanie przy kredytach ze zmiennym oprocentowaniem. A wtedy można było chwilę wcześniej zablokować stałe na 7, jak zrobił Janusz. Podsumowując, jeżeli ktoś ceni bezpieczeństwo stałe, dalej ma to do zaoferowania, ponieważ rata się nie zmienia, ona jest płaska. Zawsze można przenieść kredyt do nowego banku. Jeżeli mówimy o zmiennym, no to tutaj jest już, to już jest swego rodzaju rollercoaster. Raczej w tej chwili jedziemy w dół, ale trzeba pamiętać, że nie wiemy, co przyniesie przyszłość. Dobra, idziemy, moi drodzy, dalej do kolejnych tabelek. Przed sobą macie na ekranie oprocentowanie zmienne, wkład własny 20%, ta sama kwota kredytu 500 tysięcy złotych, 30 lat, ta sama metodologia. Tak? Zanim jednak przejdę do omawiania tego, chciałbym, żebyście wiedzieli, że ja wraz z moim zespołem na co dzień pomagamy osobom takim jak Ty, drogi widzu, uzyskać kredyt hipoteczny. Także jeżeli gdzieś tam zastanawiasz się nad tym, żeby skorzystać z naszych usług, to pamiętaj proszę, że po pierwsze zero dodatkowych opłat, to bank płaci nam prowizję, także dla Ciebie można powiedzieć, czy pójdziesz sam do banku, czy przyjdziesz do nas, cena jest identyczna. Po drugie, bez względu na to, czy jest już po 18 godzinie, czy są to weekendy, my pracujemy, w przeciwieństwie do banków. Także jeżeli jesteś po pracy, jest weekend, masz wtedy czas wolny, możesz z nami porozmawiać, jesteśmy do Twojej dyspozycji. Po trzecie, działamy na terenie całej Polski, w tym również zdalnie. I czwarta, bardzo ważna rzecz, tłumaczymy umowy kredytowe na język zrozumiały dla każdego. Bierzemy flamaster, podkreślamy najważniejsze rzeczy z umowy, opisujemy ręcznie w taki sposób, żebyś po prostu zrozumiał, co w tych umowach siedzi. No jakby nie było, podpisujesz zobowiązanie na kilkaset tysięcy złotych, na kilkadziesiąt lat, odpowiadasz całym swoim majątkiem, najczęściej swoim, ale również swojego męża, żony, jeżeli macie również wspólnotę majątkową. Także ważna decyzja, warto jest poznać, co w tej umowie drzemie. Także jeżeli chcesz mieć strategię, a nie tylko ofertę, wejdź na rmkredyty.pl, ale na kontakt, zostaw swoje dane, jeszcze dzisiaj odzwonimy. Wróćmy do tabelek, moi drodzy. Tutaj jest 20% wkładu własnego, oprocentowanie zmienne. Dalej mamy 20% oprocentowanie stałe. Jeżeli kogoś interesują te tak bardzo duże szczegóły, zachęcam do wciśnięcia pauzy i zajrzenia, chociaż podejrzewam, że i tak to zrobiłeś. Lecę dalej. 10% oprocentowanie zmienne, i 10% oprocentowanie stałe. Wracam, moi drodzy, do 20% wkładu własnego oprocentowania stałego. Chcę Wam pokazać bardzo ważną rzecz. Zwróćcie uwagę, jeżeli chodzi o te koszty, to tak naprawdę różnica jest naprawdę niewielka. Santander 154 tysiące, 160 tysięcy, powiedzmy Velobank i ING również zamyka ten koszt całkowity utrzymania kredytu przez pierwsze 5 lat na poziomie 160 tysięcy. 5,5 tysiąca złotych różnicy przez pierwsze 5 lat, no nie jest to jakiś kosmos, tak? Natomiast to, co chcę Wam tutaj podkreślić, pamiętajcie, BNP Paribas i Velo. Przechodzimy do tabelki ze zdolnością kredytową. Zwróćcie uwagę, jak wygląda zdolność kredytowa w BNP Paribas. Weźmy na tapet gospodarstwo 2 plus 1. Gospodarstwo 2 plus 1, 12 tysięcy netto jako całe gospodarstwo domowe. Tak? Mówimy tutaj o tym, że i mąż, i żona łącznie wspólnie zarabiają 12 tysięcy złotych na rękę, już po wszystkich kosztach, nie mają żadnych zobowiązań, <laughs> i tu jedziemy, nie? I mają w okolicach 30 lat, mają jedno dziecko, na które dostają 800 plus i mieszkają w jednym z większych miast. Oczywiście takie sytuacje się rzadko zdarzają, więc jeżeli chcecie poznać swoją zdolność kredytową, konkretną zdolność kredytową, zapraszamy do nas, moi drodzy, rmkredyty.pl /kontakt. Natomiast to, na co ja Wam chcę koniecznie zwrócić uwagę, to ta rozbieżność między bankami, jeżeli chodzi o zdolność kredytową. Zwróćcie uwagę, BNP Paribas, o którym wspomniałem, 669 tysięcy złotych to jest ta zdolność kredytowa dla tego gospodarstwa domowego, a 924 to jest zdolność kredytowa Velobank przy tym samym dochodzie. Tak? Różnica między tymi bankami w kosztach w tamtej ofercie była znikoma, to było kilkaset złotych przez pierwsze 60 miesięcy. Natomiast różnica w zdolności kredytowej po prostu deklasuje BNP Paribas jako bank, do którego warto pójść, jeżeli ktoś szuka możliwie jak największej zdolności, tak? No bo różnica, no to jest, można powiedzieć, no blisko 300 tysięcy złotych. To jest dodatkowy garaż, albo garaż w ogóle, albo gdzieś dodatkowy pokój lub wykończenie nieruchomości na kredyt mieszkaniowy lub w ogóle mniejszy kredyt. Im macie niższą zdolność, tym większy wkład własny potrzebujecie lub też potrzebujecie zejść z swoich oczekiwań, jeżeli chodzi o cenę nieruchomości. Więc to jest, moi drodzy, bardzo ważna informacja dla Was. Zwróćcie uwagę, jak to wygląda w Santanderze. To same gospodarstwo domowe. Różnica między Velo a Santander. Santander był na pierwszym miejscu, przypominam. Jest to, no, można powiedzieć, 100 tysięcy złotych na niekorzyść Santandera, a jeżeli byście poszli w stronę zmiennego, to jest to 200 tysięcy złotych na niekorzyść Santandera. Co tam jeszcze było? ING 857, czyli troszeczkę niżej niż Velobank. I jeszcze w tamtej ofercie było PKO SA, zwróćcie uwagę, 905 i 924. Czyli to, na co tutaj koniecznie trzeba zwrócić uwagę, to to, że tak fajnie, że Santander jest na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o koszty, jest tańszy od Velobank o 5,5 tysiąca złotych przez pierwsze 5 lat.
Tak, no natomiast Velo ma zdolność kredytową od 100 do 200 tysięcy złotych większą niż Santander, nie? A to może być dla Was bardzo istotne. Przejdźmy jeszcze do bardzo ważnego tematu, jakim są pułapki kosztowe. ING. Miałem tam kredyt, miałem kredyt na 900 tysięcy złotych w ING. W zasadzie jeszcze mam, bo przenoszę go cały czas do Velobanku. Jestem na etapie refinansowania. Link do pełnego, można powiedzieć, takiego filmu, jak to w moim przypadku wyglądało, znajduje się w opisie tego filmu. W pierwszym komentarzu, także zachęcam do zajrzenia tam. Natomiast ING doliczył mi ubezpieczenie przy 900 tysięcy złotych kredytu. Byłem jedynym kredytobiorcą. Doliczył mi ponad 500 złotych miesięcznie za ubezpieczenie na życie, gdzie <laughs> Velobank przy tej samej kwocie kredytu dolicza już w okolicach 230 zł. Także 270 zł dodatkowo płacę w ING względem Velobanku. To jest między innymi taki haczyk. Zachęcając jeszcze do tego Velobank, chociaż w sumie to jest takie, że zaraz będzie, że mi najbardziej zależy na tym Velo i w sumie nie ma to dla mnie różnicy, w jakim wy banku weźmiecie kredyt. Dla mnie, moi drodzy, ma znaczenie oczywiście to, czy wy po ten kredyt przyjdziecie do nas, tak? No bo będąc dalej w 100% z wami szczerym, no my zarabiamy na kredytach hipotecznych, więc odczepiam się od tego Velobanku, przejdę do BNP Paribas. BNP Paribas ma fajną ofertę, jeżeli macie też niskie świadectwo energetyczne nieruchomości, które jest na niskim bardzo pułapie. Na ten moment jest to w okolicach poniżej 58 kWh na metr kwadratowy. To, co jest też bardzo ważne, to to, że w większości tych ofert przy oprocentowaniu stałym, akurat na stałym się zatrzymałem, macie wcześniejszą spłatę za 0 zł, natomiast przy oprocentowaniu zmiennym, moi drodzy, to już nie jest wcale takie oczywiste. Może być na przykład tak, że macie właśnie przy zmiennym oprocentowaniu wcześniejszą spłatę 2% przez pierwsze 3 lata, albo na przykład, że nadpłata będzie płatna, a całkowita spłata nie będzie, tak? Czyli jeżeli będziecie chcieli nadpłacać, no to niestety będziecie za każdym razem płacić prowizję, co może się po prostu nie spinać. Także to nie jest tak do końca, wiecie, że między zmiennym a stałym to tak naprawdę tylko i wyłącznie te oprocentowanie, bo tam jest wiele innych szeregów rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę. Więc zanim zakochasz się w ofercie, zajrzyj w szczegóły. Tak jak wspomniałem, link do wersji PDF znajduje się w opisie pod filmem. Przejdźmy teraz do Q&A z komentarzy z poprzednich filmów, więc mam takie trzy ciekawe pytania, które gdzieś tam wyłapałem. Pierwsze pytanie, singiel na umowie zlecenie, czy ma szansę dostać kredyt hipoteczny? Więc tak, moi drodzy, umowa zlecenie jest, można powiedzieć, identycznie traktowana jak umowa o pracę, ale tam muszą być spełnione konkretne warunki. Pierwszy z warunków jest taki, że ten staż umowy zlecenie musi być minimum 6 miesięcy, to jest w zasadzie na dzień dzisiejszy tylko mBank akceptuje takie źródło dochodu. W pozostałych bankach jest to można powiedzieć minimum 12 miesięcy. Jeżeli nie złożycie wniosku do PKO BP, który gorzej liczy zdolność kredytową przy umowie zlecenie, to raczej ta zdolność będzie na takim samym pułapie jak przy umowie o pracę. Także singiel na umowie zlecenie czy ma szansę? Tak, jak najbardziej. Najlepiej, żeby to było minimum 12 miesięcy, a jak jest minimum 6, no to jeszcze zostaje mBank. Kolejne pytanie, czy wkład własny z darowizny rodziców przejdzie? Tak, oczywiście, że przejdzie. Wkład własny z darowizny rodziców, wkład własny oczywiście do kredytu hipotecznego. Wystarczy potwierdzenie przelewu plus akt darowizny. Kolejne pytanie, czy 0% prowizji to 0 kosztów? To było naprawdę wartościowe pytanie. Dziękuję za nie, bo wiele osób może mylnie do tego podchodzić, więc 0% prowizji od uruchomienia kredytu jest czymś innym, moi drodzy. Na przykład zwróćcie tutaj uwagę. Koszty początkowe, prowizje i ubezpieczenie, tak? I są na poziomie 0%, więc jest to 0 zł. Ale to nie znaczy, że koszty... Chcesz pokazać, Pikachu?
Co?
Chcesz pokazać? Ja tu nagrywam. Dzięki. Ale Pikachu, uuu. Dobra. Okej, moi drodzy, no tak to wygląda na co dzień, gdy się nagrywa z domu. <laughs> Wracając do tematu, nie? 0% prowizji to nie jest to samo co 0 kosztów, bo czym innym są koszty początkowe, czym innym są koszty związane z kredytem, z uruchomieniem nawet, tak? Bo jest jeszcze, wiecie, jakieś ubezpieczenie, wkład własny, także to nie jest ze sobą równoznaczne. Ok, jeżeli macie pytania, piszcie proszę w komentarzu. Jeżeli potrzebujecie pomocy przy kredycie, zapraszam na rmkredyty.pl łamane na kontakt, a w jednym z kolejnych odcinków sprawdzimy z Andrzejem ode mnie zespołu, z którym też nagrywam tutaj na kanał, jak będą wyglądać oferty kredytowe, jeżeli Rada Polityki Pieniężnej ponownie obniży stopy procentowe. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia. Cześć!